Halo, dzień dobry. Witam serdecznie w podcaście Halo Piekło. Ja nazywam się Magdalena Piekło i zapraszam serdecznie do wysłuchania rozmowy z Karoliną Stepnowską-Kobyłt na temat oddychania. Karolina, opowiedz, czym się zajmujesz?
Jestem logopedą. To jest mój pierwszy i najważniejszy zawód. I tak jak większość logopedów, pracuję głównie z nieprawidłową pozycją spoczynkową języka i nieprawidłowym połykaniem. I to się mocno też wiąże z tym, o czym dzisiaj będziemy mówić głównie, czyli z oddychaniem, bo większość pacjentów logopedycznych oddycha niepoprawnie. I nazywam się też sama trenerką oddechu.
To może zacznijmy od tego, że opowiesz o tym, jak wygląda prawidłowy oddech.
Prawidłowy oddech to jest oddech po pierwsze przez nos, zawsze, to znaczy w dzień i w nocy. Prawidłowy oddech jest cichy. Jest cichy tak, że właściwie nie słyszy go osoba, która siedzi obok nas, a może być właściwie też niesłyszalny dla nas samych. Prawidłowy oddech jest lekki. Prawidłowy oddech jest spokojny. Jest też przeponowy. Myślę sobie, że najłatwiej um, uświadomić sobie, jaki jest prawidłowy oddech, kiedy się zastanowimy nad tym, jaki oddech jest nieprawidłowy. A najłatwiej mówić o oddechu w stresie wtedy, bo to jest oddech nieprawidłowy, jeśli go porównamy z tym, jak powinniśmy na co dzień fizjologicznie oddychać. Więc jak się zastanowimy, czy podczas stresu oddech jest szybki czy wolny? Mm, Szybki. No. Czy oddech podczas stresu jest ciężki czy lekki? Hmm. Znów. Hmm. Zdecydowanie ciężki. Hmm. Ciężki i słyszalny. E, Czy jest płytki czy głęboki?
To płytki.
Tak, jest płytki. Mhm. Znaczy, jeżeli już tutaj jesteśmy przy tym, to, to ja bardzo chętnie powiem o, o głębokim oddychaniu,
Mhm.
bo jest taki mit w naszym społeczeństwie i w naszej kulturze, Że głębokie oddychanie to jest dobre oddychanie. Tymczasem to jest nie do końca tak. Myślę, że to jest pewien rodzaj nieporozumienia. No bo jak wygląda w powszechnym przekonaniu głęboki oddech?
No także sobie napełniam całkowicie moje płuca powietrzem.
Mhm. Mhm. I on jest często właśnie szybki, w sensie, że szybko się te płuca napełniają powietrzem, jak taki balonik.
Mhm.
Tymczasem prawidłowy oddech rzeczywiście w pewnym sensie jest głęboki, choć bardziej bym go nazwała dogłębnym po prostu, bo prawidłowy oddech powinien sięgać dna płuc, bo tam wymiana gazowa jest najskuteczniejsza. Jednak to właśnie jest pewna różnica, nie? Bo w powszechnym przekonaniu głęboki oddech to jest taki mm, duży oddech po prostu.
Taką, że dużą masę powietrza przyjmujemy.
Dużą ilością powietrza,
Okej, a czy jest różnica między dogłębnym, czyli taki, który wypełnia do końca płuca?
który wypełnia dno płuc tak naprawdę.
Ja teraz cały czas to tutaj, drodzy słuchacze, cały czas to testuję. Cały czas oddycham.
Jak się zastanowimy, co tak słownikowo znaczy słowo głęboki, to się okazuje, że na przykład głęboki basen to jest taki, który ma dużą odległość od powierzchni do dna. Jeżeli tak to będziemy widzieć, to rzeczywiście głęboki oddech będzie dobry. Ale musi być to oddech zdecydowanie powolny. Tak? Jeżeli robimy głęboki oddech, to będzie to oddech bardzo, bardzo powolny. Często się można spotkać z tym, że, że mm, jesteśmy przez, zachęcani przez różnych trenerów, czy to instruktorów jogi, czy instruktorów mindfulness, żeby wziąć głęboki oddech. To dobrze jest pamiętać o tym, że, że głęboki oddech tak, ale tylko wtedy, jeżeli on będzie bardzo, bardzo powolny. Że głębokie oddechy w powszechnym rozumieniu dużych oddechów nie dotleniają nas i nie mają szansy wprowadzić nas w stan spokoju. Bo takie głębokie, duże oddychanie to jest takie oddychanie jak podczas stresu.
Karolina, gdzie nas może zaprowadzić nieprawidłowy oddech?
Hmm, czyli taka sytuacja przychodzi mi do głowy, nam się wydaje, że wszystko jest okej, ale jednak nie mamy ani kontroli, ani świadomości w obszarze naszego własnego oddechu. Co może, co może pójść nie tak w tej, w tej kwestii?
Mhm. No właśnie, bo y, wszyscy oddychamy i, i tak naprawdę nie zastanawiamy się nad tym najczęściej i wydaje się, że nie można tego robić niepoprawnie. E, tymczasem zaburzenie wzorców oddychania mm, dotyczy około dziesięć procent społeczeństwa. E, I po czym można poznać, że oddycham źle? E, po pierwsze po tym, gdy oddychamy przez usta. Jeżeli oddychasz usta, przez usta, na przykład w nocy, budzisz się z wysuszonymi ustami, musisz napić się wody, to jest znak, że, że prawdopodobnie oddychasz przez usta w nocy. Oddychanie przez usta to jest taki bardzo destrukcyjny nawyk, który jakby wielopiętrowo, wielopoziomowo wpływa na, na zdrowie. Nie będziemy tego dzisiaj rozwijać, bo to jest temat zdecydowanie na, na książkę. I jeżeli ktoś oddycha przez usta, to, to to zaburzenie wzorców oddychania jest już jakby dosyć poważne. Zadyszka przy małym wysiłku fizycznym to też jest zdecydowanie objaw nieprawidłowego oddychania. No bo jeżeli oddycham źle podczas wysiłku fizycznego, podczas ćwiczeń fizycznych, to nie ma szans, że oddycham dobrze wtedy w ciągu dnia, w ciągu normalnych czynności. Także zadyszka jest zdecydowanie takim, takim symptomem. Częste wzdychanie, częste ziewanie. Częste to znaczy częściej niż kilka razy w ciągu dnia. Jeżeli ziewam i wzdycham kilka razy na godzinę, no to tak, to jest znak, że coś jest, coś jest nie w porządku. I uczucie niepokoju, zdecydowanie uczucie napięcia i nadmierna czujność, co się wiąże z pracą naszego nerwu błędnego. Jeżeli jest pobudzona jego część grzbietowa, tak zwana gadzia, to, to jesteśmy w nieustannym takim napięciu, lekkim lęku i czujności.
Fajnie, że o tym mówisz. Ja jakiś czas temu hmm, usłyszałam takiej sytuacji od znajomej, która zawsze jak gdzieś jedzie, w jakichś środkach komunikacji miejskiej, to czuje, że zatrzymuje, że wstrzymuje oddech. Czyli tak się przejmuje tym, że gdzieś się spóźni, że gdzieś nie zdąży, że zaczyna nieprawidłowo oddychać. I przez tą jej uwagę, przez, przez tą historię, ja zaczęłam też obserwować u siebie ten, ten mechanizm. I rzeczywiście to co, to, to, co mówisz o świadomości, bardzo mi pomogło, tak? Czyli nabyłam wiedzę na temat tego, że można wstrzymywać oddech w sytuacjach stresujących i zaczęłam sobie wracać, okej, mówię sobie, dobra, to jest tylko spóźnienie, moje życie nie jest zagrożone, tak naprawdę jestem w bezpiecznej sytuacji, mogę uspokoić oddech, mogę uspokoić ciśnienie krwi, wszystko jest okej, tak? Jestem bezpieczna. To mi, to mi bardzo poukładało w głowie.
Mhm. Mhm. Myślę, że zatrzymywanie oddechu y, faktycznie może być elementem y, reakcji zamierania, reakcji zamrażania organizmu. Y, Ale myślę, że to u każdego jest y, różnie i że bywa tak, że wstrzymanie oddechu nie musi oznaczać niczego złego, bo czasami kiedy jesteśmy na czymś bardzo skupieni albo czymś bardzo zajęci, to też możemy się przyłapać na tym, że wstrzymujemy oddech, ale nie interpretowałabym tego zawsze na niekorzyść.
Mhm. Z jakimi tematami trafiają ludzie do Twojego gabinetu?
To są wszyscy, którzy w jakiś sposób mają zaburzone wzorce oddechowe. To są astmatycy, to są ludzie z przewlekłą obturacyjną chorobą płuc, ci, którzy chcą przestać chrapać i pokonać zaburzenia snu. To są pacjenci, którzy chcą wspomagać terapię ortodontyczną, dlatego że zaburzony wzorzec oddychania przyczynia się do powstawania wad zgryzu i żeby wadę zgryzu usunąć, to przed założeniem aparatu należy nauczyć się prawidłowo oddychać i połykać. Ale terapia oddechu, mimo że sama nie jest żadną metodą leczenia, tylko wspomaga procesy leczenia, może tak wspomóc psychoterapię na pewno w stanach lękowych, w depresji, w zespole stresu pourazowego, w terapii traumy. I tak, i jeszcze to są dzieci, które mają nieprawidłową pozycję spoczynkową języka i nieprawidłowo oddychają i mają wady wymowy.
Karolina, jest jakieś pytanie, którego Ci dzisiaj nie zadałam, a na które chciałabyś bardzo odpowiedzieć?
Ja myślę, że chciałabym uzupełnić to, co wcześniej mówiłam o głębokim oddychaniu, bo myślę, że to jest taki bardzo silny mit w naszym społeczeństwie. Więc chciałabym rozwinąć, jak to jest właściwie od takiej biochemicznej strony, jak to wygląda. Dlaczego oddechy powinny być powolne i dogłębne, a nie głębokie, <laughs> niezbyt duże objętościowo. To jest tak, że powietrze ma do pokonania taką drogę. Najpierw wchodzi przez nos, potem wpada do naszych płuc. Płuca są zasadniczo takim workiem na powietrze. Płuca wypełniają się pod wpływem różnicy ciśnień między powietrzem znajdującym się w płucach, a, a tym, które nas otacza. I potem z płuc wędrują do krwi tętniczej. I krew tętnicza jest wysycona w takim samym stopniu tlenem, jak powietrze, które nabraliśmy. I u zdrowego człowieka to jest mniej więcej dziewięćdziesiąt pięć, między dziewięćdziesięcioma pięcioma a stoma procentami, czyli właściwie w pełni. I, i to już nam mówi o tym, że tak naprawdę wzięcie głębszego oddechu do, dla dotlenienia nie ma większego sensu, bo to tak jakbyśmy chcieli nalać więcej wody do szklanki, która jest już wypełniona po brzegi, tak, że po prostu się więcej nie da. Więc wzięcie głębokiego oddechu nie poprawi nam stopnia wysycenia krwi tlenem. I co jest bardzo ważne jeszcze, że dwutlenek węgla oprócz tlenu odgrywa tak naprawdę kluczową rolę w procesie dotlenienia. I żeby właściwie dotlenić nasz organizm, potrzebujemy mieć właściwe proporcje między tlenem a dwutlenkiem węgla. Czyli dwutlenku węgla też nie możemy mieć za mało, a to się dzieje, jakby odpowiednią jego ilość mamy wtedy, gdy oddychamy przez nos i oddychamy powoli. Nasze oddechy są długie, lekkie, spokojne i do dna płuc. To jest optymalna sytuacja. Kiedy oddychamy zbyt głęboko, w tym znaczeniu, że zbyt dużo objętości bierzemy powietrza, co na przykład ma miejsce w astmie, w obturacyjnej chorobie płuc, w zaburzeniach snu, w chrapaniu i tak dalej, we wszystkich tych problemach, które wymieniłam wcześniej, To będziemy tracić zbyt dużą ilość dwutlenku węgla, który jest nam potrzebny do tego, żeby swoim ciśnieniem wyprzeć tlen z krwi tętniczej i wprowadzić go do tkanek, do narządów, do mózgu, do serca. Tak? Czyli paradoksalnie, jeżeli mamy zbyt mało dwutlenku węgla, to nie możemy dostarczyć skutecznie tlenu do naszych tkanek. Kolejnym etapem tego dotlenienia, kiedy już tlen znajdzie się w tkankach, to jest wykorzystanie tego tlenu skuteczne. I to zjawisko się nazywa wydolnością po prostu. I jeżeli mamy zadyszkę, nawet przy małej aktywności fizycznej, przy wolnym truchcie, to znaczy, że tu jest problem, tak? To, to znaczy, że dotlenienie naszych tkanek nie przebiega skutecznie.
Jak możemy wzmocnić swoją wydolność?
Wzmacnianie wydolności, praca z wydolnością to jest właśnie to, co robię.
Mhm.
I są specjalne ćwiczenia, które można wykonywać. Są to ćwiczenia głównie w ruchu i głównie polegające na wstrzymywaniu powietrza.
To rozumiem, że takie ćwiczenia mogą być korzystne dla osób, które zajmują się sportem.
Zdecydowanie, tak.
Mhm.
Tak, tak. Nawet sportowcy często nie oddychają poprawnie i zdecydowanie można poprawić swoje wyniki dzięki ćwiczeniom oddechowym.
Co możemy zrobić, żeby polepszyć swój proces oddychania?
Mhm. Ja myślę, że to jest przede wszystkim zbudowanie kontaktu z własnym oddechem i zamiast następnym razem wziąć głęboki oddech, to możemy spróbować poczuć ten oddech, spytać siebie, jaki on jest, co nam mówi o sytuacji, w której się znajdujemy i pomaga się skontaktować nam z tym oddechem i z samymi sobą.
Karolina, bardzo dziękuję za rozmowę. Dowiedziałam się wiele rzeczy na temat oddychania, które wydawało mi się czynnością zupełnie naturalną, zupełnie podświadomą, na którą nie muszę mieć wpływu, której nie muszę kontrolować. Bardzo Ci za to dziękuję. Naoddychałam się. <laughs> Dziękuję.
Ja też dziękuję. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy. Zawsze marzyłam, żeby móc to powiedzieć. <laughs>